Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z gry Clash Royale. Dzisiaj sobie porozmawiamy o nowych wojnach, które trwają lekko ponad miesiąc. Dużo osób wciąż mi pisze, że nie wie, jak się te wojny gra. Według mnie to jest lekka ściema, bo one są naprawdę proste. Nic skomplikowanego tu nie ma. Ale mimo wszystko, jeżeli znajdą się jacyś nowi gracze, albo naprawdę osoby, które nie wiedzą, jak się to gra, bo powiedzmy wróciły po długiej, długiej przerwie, śpieszę z wyjaśnieniami. Na dole mamy 4 sloty na deki. Jeden dek musi mieć niepowtarzalną kartę, w sensie do 4 deków musicie użyć 32 karty, w żadnym deku się żadna karta nie może powtarzać. Wybieracie według własnych preferencji, ewentualnie według leveli, jeżeli nie macie w miarę wyrównanych. No i później gracie dwa tryby, jeden z dwóch trybów, ewentualnie możecie zagrać obydwa. Duel, gdzie musicie mieć przynajmniej 3 wolne deki. Gracie BO3, czyli do dwóch wygranych, oraz gracie zwykłe bitwy do jednej wygranej. Jeżeli nie macie 4 max deków, polecam wam grać te zwykłe bitwy 1 BO1, bo zauważyłem, że trochę bardziej wyrównane poziomy wam dobiera. Dodatkowo, jeśli chodzi o aktualizację, jest ona troszkę na plus pod względem takim indywidualnym. Szybciej gracze mogą rozwijać konta. Natomiast jeśli chodzi o taki ogół klanu, trochę na minus, bo strasznie wolno się nabija te pucharki fioletowe. Z moich wyliczeń jest to około półtorej roku, może około dwóch ciągłego wygrywania. Ale liczyłem tylko po te 20. Jest jeszcze coś takiego jak Koloseum piątego tygodnia i za to klan, który zajmuje pierwsze miejsce, dostaje plus 100 pucharków. Na dole mapy, w lewym rogu, można powiedzieć, macie taki domek, obok statków dokładnie, którego jak klikniecie, macie informację dotyczącą wszystkich lig. Nagrody, skrzynki i tak dalej. Tu jest taki but, który dostajecie, jak nie ukończycie wyścigu klanem. Nagrody pieniężne jakby, w sensie ile golda dostajecie za daną bitwę. Jak widzicie, można fajnie sobie pofarmić złota na tych nowych wojnach. Oraz zasady wojny. Tutaj pokazuję wam, ile dostajecie za daną wygraną. I to samo w River Race oraz Clan War Colosseum. Nie jest to nic skomplikowanego, jak mówiłem. Gracie tak długo, aż nie ukończycie wyścigu. Jedynie wyjątkiem jest Koloseum, czyli piąty tydzień całej wojny.
gdzie walczycie do samego końca, gdyż ostateczny wynik liczy się tak naprawdę na to, kto wygra, który klan wygra i który dostanie właśnie tą główną wygraną. Z tego co pamiętam, za Koloseum nie było specjalnej skrzynki, ale mogę się mylić. Jakoś nie przywiązuję do tego większej uwagi. Dodatkowo wszedł trader. Wydaje mi się, że to każdy już odkrył i każdy zdążył już się tym pobawić. Tutaj pokazuję klany, które zajęły poszczególne miejsca. I no. Wydaje mi się, że to nie jest nic skomplikowanego. A, jeszcze zapomniałem dodać, że są łodzie, które można atakować. Moim zdaniem totalnie się tego nie opłaca. Zdaniem znajomych, którzy grają już na trochę wyższym poziomie, również się tego nie opłaca robić. No ale mimo wszystko ułóżcie defensywę. Zalecane jest to, aby defensywę układały osoby z najwyższym levelem konta, w sensie króla. Gdyż potem te towerki mają zależnie od tego ilość HP większą. Jeśli chodzi o układanie defensywy, nie ustawiajcie speli. Troszkę to może wyglądać jak hipokryzja, bo mam graveyarda, ale to chodzi bardziej o spele typu strzałki, fireball i tym podobne, gdyż one latają w losowe miejsca. Graveyard jest o tyle spoko, że on respi szkielety, które kontrują jednostki przeciwnika, bo te szkielety idą do tych jednostek. Warto ustawić sobie jakiegoś tanka, jakiś DMG dealer oraz swarma. Jak widzicie, w każdym deku coś takiego mam. Tutaj mam na przykład, nie wiem, można uznać dwa swarmy. Tutaj, nie wiem, Graveyard się zalicza do swarma, czy nie? Możecie napisać w komentarzu. I ustawiacie sobie defensywę do 3 towerów, 4 karty na każdy tower. I karty również się nie mogą powtarzać, czyli tu musicie użyć 12 kart. Tak, dobrze liczę. No, myślę, że to jest najprostsze wyjaśnienie. Bardziej banalnie nie da się tego wytłumaczyć. Dla przypomnienia, tu macie zwykłą bitwę po prawej stronie, po lewej, nie wiem czy w ogóle widzicie, co klikam, chyba tak. Po lewej stronie macie duele, czyli BO3 i gracie czterema ułożonymi przez was dekami, złożonymi z 32 kart łącznie. Jeżeli materiał się podobał, możecie zostawić łapkę w górę, możecie zostawić suba na kanale, jeżeli chcecie, powiedzmy, powiadomienia. Znowu otworzyłem pasek powiadomień. <laughs> Takie przyzwyczajenie. Mam nadzieję, że nic ważnego tam nie było. I no. Życzę wam miłego dnia, wieczoru, zależnie kiedy to oglądacie. No to nagrywam o 10 rano przed szkołą. Pewnie wrzucę to jakoś wieczorem.
Mam nadzieję, że jutro już będzie koniec wojny u mnie w klanie. Jeżeli macie jeszcze jakiś pomysł na tematy, które można poruszyć, macie jakieś niejasności dotyczące jakiejś funkcji albo trybu w Clash Royale czy w Clash of Clans, bo te gry chyba najwięcej ogrywam, najwięcej się na nich znam, choć w Brawl Stars ostatnio zacząłem więcej grać, ale jeszcze nie jest jakiś duży poziom zaawansowania, to jest bardziej takie for fun i no, chętnie coś omówię, jeżeli zarzucicie jakimś pomysłem. Jakieś gry również można pomyśleć. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie.